Drodzy parafianie, witam Was serdecznie i z radością. Dzisiaj chciałbym porozmawiać na temat nadziei, jednej z najważniejszych cnót chrześcijańskich, która jest podporą naszej wiary i miłości. Pismo Święte mówi nam, że Bogiem nadziei jest, abyście czerpali pełną radość i pokój w wierzeniu i abyście obfitowali w nadziei przez moc Ducha Świętego. Ten werset jasno ukazuje, jak blisko nadzieja jest związana z naszą wiarą. Nadzieja nie jest tylko oczekiwaniem na coś lepszego w przyszłości. To jest coś więcej. To jest moc, która napędza nasze życie, pomaga nam przezwyciężać trudności, pozwala nam patrzeć w przyszłość z uśmiechem i pewnością. Nadzieja jest jak latarnia morska, która prowadzi nas przez burzę do bezpiecznego portu. Święty Paweł w liście do Hebrajczyków pisze: mamy nadzieję jak kotwicę duszy, mocną i niewzruszoną. Ta wizja nadziei jako kotwicy jest bardzo potężna. Kotwica zapewnia stabilność i bezpieczeństwo. Tak samo nadzieja daje nam moc do stawienia czoła przeciwnościom losu. W czasach prób i trudności, kiedy możemy czuć się zagubieni, nadzieja przypomina nam o Bożych obietnicach. Jak mówi psalm, dlaczego jesteś smutna, duszo moja, i niepokoisz się we mnie? Miej nadzieję w Bogu, bo jeszcze Go będę chwalił. On jest moim zbawieniem i moim Bogiem. Pamiętajcie, nadzieja nie jest optymizmem. Optymizm polega na oczekiwaniu dobrych wyników na podstawie bieżących okoliczności. Nadzieja w Bogu polega na pewności, że Bóg spełni swoje obietnice, bez względu na to, jakie są nasze obecne okoliczności. Wspomnę jeszcze jedno przypomnienie z pierwszego listu świętego Piotra. Bądźcie zawsze gotowi do obrony przed każdym, kto domaga się od was wyjaśnienia, jaką to nadzieję nosicie w sobie. To jest nasz chrześcijański obowiązek, by nie tylko nosić nadzieję w naszych sercach, ale także dzielić się nią z innymi. Miejmy zatem nadzieję, jak nauczają nas te słowa Pisma Świętego. Miejmy nadzieję nie tylko w łatwe i dobre czasy, ale także w ciężkie i trudne. Miejmy nadzieję, bo Bóg jest z nami zawsze i wszędzie. Niech ta nadzieja, kotwica naszych dusz, będzie zawsze naszym przewodnikiem i siłą. Niech będzie oznaką naszej wiary, naszej miłości do Boga i do drugiego człowieka. I niech ta nadzieja zawsze prowadzi nas do pokojowego portu wiecznego życia. Amen.